Dzisiejszy ratusz kamiennogórski nie stoi na rynku, co jest rzadkością wśród śląskich miast. Usytuowany jest w miejscu dawnej Bramy Górnej, jednej z dwóch bram miejskich. Jest to budowla neorenesansowa składająca się z trzech brył, postawiona na rzucie litery L. Cokół budowli, portale, opaski okien, schody, detale szczytów i rzeźby fasady wykonane zostały z jasnych piaskowców dolnośląskich. Dziś pokryte patyną czasu podkreślają monumentalność i masywność charakterystyczną dla budownictwa niemieckiego początku XX wieku. Zachodnia fasada zdominowana jest wizerunkiem okazałej wieży. Na wieży znajdziemy daty 1904-1905, wskazujące na czas budowy magistratu. Po obu stronach wieży wtopione są dwa budynki ratuszowe. Lewy budynek trójkondygnacyjny ustawiony jest szczytowo. Przy lewym narożniku portal wejściowy, pierwotnie do mieszkania burmistrza, dziś do biura obsługi klienta. Trójdzielne okna trzeciej kondygnacji posiadają kotarowe łuki, nad którymi przedstawiono twarze symbolizujące reprezentantów Rady Miejskiej. Za tymi obszernymi oknami znajduje się reprezentacyjna sala rajców, a okna te wypełnione są witrażami. Prawy główny budynek ratusza, ustawiony szczytowo, to budowla wyższa od sąsiedniej, posiadająca dwie fasady, główną zachodnią i południową. Kondygnacja przyziemia wyłożona jest blokami z piaskowca. Główne wejście do ratusza wiedzie do wnętrza poprzez akordowy portyk schodowy z balkonem wspartym na dwóch kolumnach. Sień wejściowa na wysokim parterze to obszerna sala podparta dwoma masywnymi kolumnami, dźwigająca sklepienie gwieździste. Na pierwsze piętro wiodą kamienne szerokie schody z ciężkimi balustradami. Lewą balustradę zdobi lew stojący na tylnych łapach, trzymający tarczę z herbem miasta.
Naturalne światło sieni zapewnia ogromny witraż na półpiętrze. Witraż w głównej części przedstawia dwa herby, śląski oraz pruski. Na witrażu widnieje napis w języku niemieckim, który przekłada się następująco: masz problem, którego sam nie rozwiążesz? Wstąp do ratusza. Na balustradzie klatki schodowej na pierwszym piętrze zamontowana jest kamienna tablica upamiętniająca budowę ratusza w latach 1904-1905 w czasie rządów cesarza Wilhelma II i burmistrza Richarda Burkharda. Architektami byli Richard Gaze i Alfred Bötter, a budowniczym Wilhelm Fische. Na ścianach holu na pierwszym piętrze umieszczono po wojnie dwa gipsowe odlewy, głowy książąt śląskich, Bolka I i Bolka II. Są to kopie ich płyt nagrobnych z Krzeszowa. Najciekawszą salą pierwszego piętra jest sala posiedzeń, nazywana salą witrażową. Posiada ona strop kasetonowy, ściany z lamperiami drewnianymi oraz kominek z piaskowca z tarczą herbową miasta na szczycie i aniołami po bokach. Największe wrażenie czynią trzy duże okna witrażowe. Witraże przedstawiają wątki z bogatych dziejów miasta. Wszystkie witraże kamiennogórskie posiadają znaczną wartość artystyczną i powstały w Instytucie Witrażowym Adolfa Seilera we Wrocławiu. Gabinet burmistrza jest jednym z najokazalszych pomieszczeń tego typu na Dolnym Śląsku. Drewniane wyposażenie, bogato ozdobione snycerką, kasetonowy strop oraz meble są darem fabrykanta włókienniczego i radnego Alberta Hamburgera. Lokalizacja Kamiennej Góry na prawie niemieckim nastąpiła w roku 1287 dzięki księciu Bolkowi I Surowemu. Nieznana jest data powstania pierwszego ratusza w mieście. Przypuszcza się, że miało to miejsce w połowie XIV wieku. Źródła podają, że ratusz spłonął w roku 1638, spalony przez Szwedów podczas wojny trzydziestoletniej. Budynek magistratu skończono odbudowywać w roku 1694. W roku 1831 nastąpiła katastrofa budowlana. Zawaliła się 42-metrowa wieża ratuszowa. Nie odbudowano jej, a budynek ratusza użytkowano jeszcze do roku 1873, kiedy to pozostałości rozebrano, a gruz użyto do zasypywania fos miejskich. Decyzja o budowie nowego ratusza zapadła w roku 1902. Kamień węgielny wmurowano 23 czerwca 1904 roku, a pod koniec 1905 ratusz z wieżą był już gotowy.
Kamiennogórski ratusz nie jest wybijającym się dziełem architektury, jednak jest obiektem solidnym, funkcjonalnym i znakomicie spełniał i do dziś spełnia swoją rolę.